Dzień dobry moi drodzy, środa, drugiego sierpnia. Jestem gotowa na siłownię, zabieramy manaty i idziemy się trochę poruszać. Jeden z moich ulubionych outfitów na siłownię, czyli beżowa koszulka ze Stronga, niestety <laughs> nie wyprasowana, i kolarki. Ten kolor jest przepiękny. Kochani, my już po siłowni, tak jak widzieliście, już też po obiedzie. W ostatnim vlogu był dzień Holi, a dzisiaj będzie dzień kuriera. Przyszły do mnie, słuchajcie, trzy paczki, właściwie przyszła jedna, a dwie odebrałam z paczkomatu, także zapraszam do obejrzenia unpackingu. Pierwsza paczuszka, słuchajcie, to są case'y do telefonów i zamówiłam sobie na nowy telefon nowe case'y, cztery rodzaje. Każdy jest trochę inny. Te dwa są przeźroczyste, ale są urocze, przepiękne. Zobaczcie na te wisienki śliczne. No te kwiatki też są piękne. Tutaj mamy tęczę, taką boho i kropki, czyli jeden z moich ulubionych wzorów. Następnie, kochani, zamówiłam sobie kapcie, takie gumowe, ale kurna. Z tego, co ja widzę, to to jest rozmiar czterdzieści na czterdzieści jeden. Nie, jest zaniżona, dobra. Są ok. Słuchajcie, czegoś gumowego i czegoś, co będzie wygodne. Zwykłe materiałowe kapcie, one mi się dosyć szybko brudzą. Także zobaczcie te klapeczki. Są bardzo lekkie i bardzo mięciutkie. One nie są w ogóle plastikowe, tylko one są jakby z takiej pianki. Także ja już w nich zostaję, zresztą dzisiaj pasują mi do stylowy. I do tego w tej paczce jeszcze miałam sukienkę. Dobrałam ją dlatego, że inaczej nie miałabym darmowej dostawy. Na Allegro Smart zaczyna się chyba od czterdziestu złotych. Także słuchajcie, taka długa, długa suknia w przepięknym kolorze. Ja uwielbiam teraz ten kolor, uwielbiam w ogóle granat. Ona jest, słuchajcie, długa, z takim dosyć sporym rozporem. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądać, czy będzie wyglądać fajnie, czy nie. Ma pasek. Tutaj jeżeli chodzi o dekolt, to ona jest taka dosyć zabudowana. Myślę, że to będzie nawet coś fajnego właśnie, żeby po domu, bo to jest bardzo mięciutkie, bardzo elastyczne i wygodne. No i ostatnia paczka, coś mega ekscytującego, bo jest to paczka z By Dziubeka. Zamówiłam sobie biżuterię w prezencie imieninowym, bo słuchajcie, dostałam na imieniny kasę, więc zdecydowałam, że nie będę jej gdzieś tam chować po portfelach, odkładać.
Tylko że rzeczywiście zrobię sobie jakiś prezent. Mam parę od nich rzeczy i ona, i ta biżuteria naprawdę zachowuje się dobrze. To nie jest oczywiście złoto, ale ta biżuteria zachowuje się naprawdę fajnie, fajnie się starzeje, nie odbarwia się. Także mamy tutaj, o Jezu, przepiękne kolczyki w kształcie półksiężyców, właściwie w kształcie takich księżyców rogalików. Cudnie to będzie na uszach wyglądać. Tutaj mamy takie klasyczne kolczyki kółka, ale z takim twistem, z perełkami na początku i na końcu. Też uważam, że to będzie fajnie wyglądać nawet do białej koszuli. Wzięłam coś szalonego. Sznur pereł z takimi, słuchajcie, materiałowymi kwiatami. Ja uważam, że właśnie to będzie fajne, fajny dodatek nawet do tej granatowej, prostej sukienki. Jak właśnie nic się nie dzieje, czy właśnie do jakichś prostych t-shirtów, nic się nie dzieje, a dodacie taką biżuterię. Strój zyskuje trochę taki bardziej imprezkowy charakter. Kiedyś uwielbiałam, słuchajcie, taką dużą biżuterię jeszcze za moich nastoletnich czasów. Można te perły y, wiązać na różne sposoby, także będę kombinować. No i ostatnia rzecz. Gdzie tych rzeczy jest tyle, dlatego że oczywiście wszystkie te itemy były na wyprzedaży. Nie zapłaciłam fortuny, bo zapłaciłam ile? sto siedemdziesiąt pięć złotych za wszystko. Oj, i ten jest przepiękny. To są, słuchajcie, takie perełki. Ojejku, jaki śliczny. Perełki na takim krótszym łańcuszku, poprzydzielane kolorowymi koralikami. Śliczne. O Jezu, zaraz to założę, bo strasznie mi się to podoba. Wygląda chyba jeszcze nawet lepiej niż wyglądało na stronie. No piękny jest ten naszyjnik. Tylko że myślałam, że słuchajcie, on będzie taki bardziej o przy szyi, a ja go już właśnie ścisnęłam na ostatnie oczko. Dlatego myślę, że on będzie lepiej wyglądał do jakiegoś krótszego i cieńszego naszyjnika i do może większego dekoltu. Zobaczcie, przepiękne są te perełki. Bardzo mi się podoba. Kamanek zrobił kompocik znowu.
Porzeczek czerwony.
Z prosto z krzaczka.
I trochę pigwy jeszcze dodałem.
A, ty już próbowałeś?
No.
Tak?
No.
Uuu. Fajnie ten pigwą, co?
No.
Ale dobre. No dobra, moi drodzy, i znalazłam właśnie takie połączenie dla tego naszyjnika, którego szukałam. Tutaj mam, słuchajcie, taki mniejszy medalik z bozią. To jest mój medalik, który dostałam chyba na komunię albo na bierzmowanie. Wydaje mi się, że z tym medalikiem wygląda to pięknie. Jeszcze do tego, słuchajcie, kolczyki i od razu człowiek wygląda jakoś tak lepiej. Stylówę, słuchajcie, z takiej sportowej zmieniłam na bardziej wygodną. Wzięłam sobie, słuchajcie, ten sweter, tylko że on ma taką długość, że po prostu ja gubię, gubię talię. No ale może na rowerze talia nie jest taka istotna. Pod spodem mam taką bluzkę ze Stradivariusa, którą ja tak zawinęłam, bo ona powinna mieć rękawy, ale ja z niej zrobiłam taką po prostu bandażową bluzkę. To mam pod spodem, to jest wszystko zakryte, wygląda elegancko. No i słuchajcie dalej, Moje ukochane spodnie, tak żeby było na rowerze wygodnie. Wylądowaliśmy w parku.
Si.
Jak Ci się jechało na rowerze? Bo słuchajcie, Kamanek dostał w spadku rower po teściowej, jak sobie wymieniała na nowszy model.
Średnio najeżdżę.
Tylko że mamy popsuty hamulec. I co tam jeszcze trzeba? Napompować opony i podwyższyć koniecznie siodełko, nie?
Znaczy, jak jechałem na twardym, to nie czułem, żeby, były, żeby zeszło tak powietrze, no ale później po chwili czuć. Odpompować i muszę podnieść ten, nie chciało mi się klucza szukać.
A najlepsze są kolory tego roweru.
Takie moje.
Pasują do ciebie dzisiaj. Będziemy sobie chwilkę chillkować. Na ławeczce mamy tutaj piękny, piękny, piękny widok. Tam, słuchajcie, za drzewami jest ukryty dworek.
Chełmońskiego.
Tak, już tutaj pokazywałam. To jest to miejsce, w którym ostatnio byłam z Ewelcią. Jest to pięknie, zacisznie.
A
Dzień dobry kochani, w czwartek rano, jak widzicie, ja dopiero wyszłam spod prysznica. Widzieliście moją poranną pielęgnację pod prysznicem. Muszę wam powiedzieć, że ten peeling z Only Bio, on nie jest taki fajny jak te peelingi z Nacomi. Trzeba jeszcze po nim um użyć niestety balsamu, bo skóra nie jest już taka fajnie natłuszczona. Ale ja nie o tym, słuchajcie, kolejna paczka. Ja nie wiem, w tym tygodniu kumulowały się wszystkie moje zamówienia. Zapraszam Was na odpakowanie paczki z Sinsay Home, bo przed chwilą był kurier. Na początek oczywiście masa papierów. To jest szafeczka. Zaraz ją odpakuję i pokażę Wam, jak ona wygląda, bo podpatrzyłam ją u Arlety na vlogu. Podlinkuję Wam też jej kanał. Mówiła, że znalazła idealną półkę, bo ta półka to jest półka na wannę i ona jest, słuchajcie, regulowana. Zaraz Wam pokażę. Tak wygląda ta półeczka. Tutaj sobie możecie położyć telefon. Tutaj jest stojaczek na książkę, czy właśnie na jakiegoś tableta. Tu możecie sobie położyć picie i najlepsze jest to, że właśnie ona ma takie rozsuwane, zobaczcie, rozsuwane rączki i możecie ją dostosować do szerokości swojej wanny. To jest po prostu czad. Tylko wolałabym, żeby ona była w trochę ciemniejszym kolorze. Nie wiem, może ją, może pomyślę, żeby ją pomalować, chociaż jak ona ma być w łazience, to ona i tak będzie chłonąć wilgoć, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. I ta e, półka, tak jak mówiła Arleta, w Sinsayu była naprawdę w fajnej cenie, bo ona była chyba za siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Wszędzie te półki kosztują ponad stówę z tego, co ja e, patrzyłam. Kiedyś na tą półkę polowałam, potem się poddałam, bo właśnie nie mogłam nic znaleźć w takiej jakiejś rozsądnej cenie. Zamówiłam, słuchajcie, dywanik. Nie byłabym sobą, gdyby byłabym inna. Ja kocham dywaniki. Taki mały dywanik, nie wiem, albo on pójdzie do sypialni, albo ja sobie zmienię tutaj ten w gabinecie dywan, bo on jest trochę duży. Więc zobaczcie, jaki jest uroczy, jest w kropki. No, myślę, że też pieski go pokochają. Jest y, bardzo mięciutki, bez problemu go wrzucicie do pralki. Myślę, że to też jest fajne rozwiązanie. A może po, postawię go w salonie tam pod stolikiem kawowym, zobaczę. Taki bym powiedziała troszeczkę większy niż dywanik łazienkowy. Poszewki na poduszki. One są, słuchajcie, z falbaną, bo to jest jeden z moich ulubionych. Widzę, że nawet jest fajna jakość tych poszewek. Trochę chyba nawet jest lepsza niż w Pepco. Zobaczymy, jak one się będą prały. Piękny, rudy kolor. Idealny będzie na jesień już. Poszewki były w jakiejś takiej naprawdę fajnej cenie. Chyba były za dwanaście złotych jedna. I są dosyć duże, bo jest czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Mam nadzieję, że lato nas jeszcze nie opuściło. Wzięłam też poduszki z myślą o salonie w papaje pomarańczowo-różowe. Fajnie będą tam wyglądać. Taki naprawdę fajny, wakacyjny wzór i to one też były w fajnej cenie. I one też są czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów i są, słuchajcie, takie dosyć grube, mają suwaczek. Spoko. Przechodzimy dalej i tutaj mamy, słuchajcie, taką gałązkę, ona jest gumowa, miała przypominać gipsówkę, ale powiem Wam, że na żywo bardziej wygląda jak jakaś taka trawka i niestety, ale trochę śmierdzi. Też w trochę takim bardziej jesiennym klimacie, przynajmniej na żywo, bo widzę, że w aparacie właśnie wygląda jeszcze tak letnio, wiosennie, gip-, gipsówkowo, tak jak wygląda na stronie. Na żywo, słuchajcie, to jest dosyć ciężkie i wygląda bardziej jak gałązka. Gałązka z baziami niż jak gipsówka. Oczywiście nie mogło zabraknąć świeczek, tak jak, jak ktoś mnie zna, to wie, że ja kocham świeczki. Te są w naprawdę ciekawych kolorach i kształtach, także nie mogłam sobie ich odmówić. Wszystkie te, słuchajcie, rzeczy oprócz półeczki były na promocji, także jak macie ochotę, to zaglądajcie. Jeszcze jedna świeczka w kształcie takiego zawiniętego walca i ona jest wytłaczana w taki prążek. Ostatnia rzecz, coś super, słuchajcie, coś takiego zabawowego, to jest wazon. Albo myślę, że też można z powodzeniem stosować jako świecznik, jeżeli tutaj jakaś świeczka wejdzie. Ale myślę, że fajnie będzie wyglądać wazon właśnie jak się napełni go wodą i na taki jakiś jeden pojedynczy kwiatek, na przykład różę. No i w przepięknym, oczywiście fioletowym kolorze.
Słuchajcie, zrobiłam sobie loki dzisiaj. Stwierdziłam, że prostowanie nie ma sensu, bo na dworze zaczęło padać. Wezmę zaraz sobie też jakąś gumkę do włosów i spadamy na siłownię. W tym tygodniu będziemy trzy razy na siłowni i jeszcze w niedzielę mamy plan iść na basen. W zeszłym tygodniu, słuchajcie, udało nam się być aż pięć razy na siłowni i raz na basenie. Polubiłam taki tryb życia, że ta aktywność jest tak bardziej obecna. Jezu, nie, no znowu kaktus mi zdechł. Zaczęłam podlewać tego kaktusa i on drugi ten, taki mały się łamał i teraz się ten łamał. Dajcie znać, o co chodzi. Dzień dobry kochani, w piątek rano, mamy piątek, piąteczek w piątuniu nareszcie. Z tej okazji, słuchajcie, przejrzałam lodówkę, bo jutro zapowiadają się zakupy, jak to sobotę. Znalazłam twaróg półtłusty razy dwa, który ma datę do dzisiaj. Będę robić, słuchajcie, taki twarożek śniadaniowy. Właśnie to będzie jego baza. Dodamy też pomidorki, zetrę na tarce ogórka. Wynalazłam też szczypiorek z taką dymką, więc tą dymkę też zużyję. Przyprawy, których użyję, mam tutaj resztkę soli ziołowej i zwykłej soli, bo nie wiem, czy jej będzie wystarczająco. Znalazłam w szafce taką fajną przyprawę do pomidorów, koperek, paprykę, także zabieram się za robienie śniadanka. Kochani, a mnie od rana gotuje się już rosół. Będę dzisiaj robić jakąś zupę. Nie wiem, czy to koniecznie będzie rosół, czy to będzie coś innego, ale na razie właśnie wstawiłam wywar. Tutaj sobie rozmrażam kurczaka, bo będę chciała zrobić dzisiaj sałatkę. No a ja jestem w stroju sportowym, bo zaraz zawijamy się na siłownię. No i w zasadzie to nie wiem, jak reszta dnia tego będzie wyglądała. Zobaczymy, jak nam się ten dzień poukłada.
Tutaj się już gotuje zupa brokułowa. Będę ją jeszcze zabielać. Nie wiem, czy jogurtem, czy śmietaną, bo już nie mam śmietany. Tutaj, słuchajcie, zrobiłam kurczaka i ta marynata wyszła po prostu przepyszna. Co, Kamanek?
No.
Kamanek tam e, w tle wykłada naczynia do zmywarki, więc może być takie stuku puku. Powiem wam tylko, e, z czego zrobiłam tą marynatę. Trochę keczupu, łyżeczka pesto, kilka łyżek jogurtu, ta przyprawa do pomidorów, trochę soli i troszeczkę tej ostrej papryki. Ta marynatka idzie teraz do lodówki. Wieczorem zrobię sałatkę, żebym mogła sobie jutro zabrać też na zajęcia. Wracam do domu, a tam, słuchajcie, przebrana pościel, nie dość, że przebrana, to jeszcze wyrzucona na zewnątrz, żeby się przewietrzyła i pachniała wiatrem. No, Kamanek spisał się. Już mam tutaj zupkę, zabieliłam ją, ale ten jogurt w niej e, zniknął. Zabieliłam ją jogurtem, bo niestety nie znalazłam śmietany, ale za to dodałam trochę fety i myślę, że e, smakowo feta i brokuł super się uzupełniają. No dobra, kochani, testujemy tę sałatkę. Jestem już w domu, jestem padnięta. Nawet nie dzisiaj, ale ta kumulacja wszystkiego, ta siłownia tak często. Jeszcze dodaliśmy basen i jeszcze, słuchajcie, my chodzimy też dużo z piecholami. Że ja fizycznie ostatnio to jestem taką pod wieczór dętką. Ale spróbujmy. Mamy pomidora, weźmiemy jeszcze ananasa, kurczaka. Mm. Mm. Pesto w połączeniu z jogurtem. To jest idealny sos. Ja dodałam jeszcze syropu daktylowego, ale to jest najprostszy sos na świecie. Najprostszy i najszybszy sos na świecie, jakich wam się nie chce kombinować. Pycha. Po siłowni wpadłam do mamy, a zanim wpadłam do mamy, to słuchajcie, byłam w końcu się zapisać na badania kontrolne. Jeżeli tak jak ja odkładacie to na ostatnią chwilę, to jest znak, żebyście się w końcu zapisali. W końcu mi się to udało, a planowałam to już od początku roku. Jezu, jakie to jest dobre. Ale będę miała jutro fajny obiad na kursie. Na dzisiaj to już by było wszystko. Wybaczcie, jeżeli mam coś w zębach, ale ta sałatka jest tak pyszna, że nie mogę jej się oprzeć. Miga mi bateria, dlatego słuchajcie, zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli takie częstsze vlogi Wam się podobają, subskrybujcie, to Was nic nie kosztuje, a dla mnie naprawdę to znaczy wiele. Wciskajcie dzwoneczek, żeby przychodziły Wam powiadomienia o nowych filmach. Do następnego, buziaczki, pa pa!